Witam Was serdecznie, z tej strony Szymon Miller, jest ze mną
Matthew?
Michael?
i Michael, tak jest. Dzisiaj sobie porozmawiamy na prosty temat, mianowicie dlaczego ludzie boją się zarabiać w internecie. No przecież to jest takie proste. Dlaczego? Ja na swoim przykładzie powiem Wam, że jak osoba do mnie pierwszy raz napisała ogólnie na temat w ogóle zarabiania w internecie, inwestycji i tak dalej, to wyśmiałem ją. Dlaczego? Dlatego, że uważałem, że ta osoba chce mnie oszukać. I to był mój błąd, ponieważ zacząłbym jeszcze wcześniej zarabiać w internecie i teraz bym był jeszcze bardziej zarobiony. To jest tak z mojego przykładu, z mojego życia. Natomiast miałem taką jedną dziewczynę, która napisała mi, jak proponowałem oczywiście biznes, że woli ona iść do Tesco sprzątać kible, niż wejść w coś i być stratnym. Rozumiecie ten mindset, który, który pojawił się w jej głowie. Dlatego ta dziewczyna dalej zapewne sprząta te kible w Tesco i ma przeciętne życie. Natomiast pamiętajcie jedno, nie bójcie się postawić tego pierwszego kroku, te, podjąć tej pierwszej głupiej decyzji do tego i e, zaufajcie osobie, która was wprowadza w dany temat, ale też e, ufając jej, sprawdźcie dobrze, czy ona jest transparentna, czy ona potrafi e, ogarniać tak naprawdę te zarabianie i w internecie, czy tylko e, ma jakiś fejkowy system, który was chce e, oszukać, tak? Matthew, co masz do powiedzenia na ten temat?
Ja osobiście uważam to, że musimy się otworzyć. Mamy naprawdę utarte te szlaki, etat, etat, studia, to wszystko jest po prostu ludzie za nas myślą, ludzie za nas wybierają i uważam, że to jest w ogóle bez sensu. Trzeba iść swoimi szlakami, próbować przede wszystkim, otwierać się na nowe rzeczy. Ktoś coś mówi, to nie, że ktoś dalej powiedział, że to się nie nadaje, w ogóle nie idzie spróbować. Bo może naprawdę być tak jak u Szymona, tak jak u mnie, tak jak u Michała, naprawdę otw- otwierają się zajebiste wrota.
Czyli kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Tak, dokładnie, w życiu masz to, na co się odważysz.
Yeah! <laughs>
I że ktoś tam powie, że jakaś tam piramida czy coś, słuchajcie, wszystko jest dla ludzi, alkohol też jest zły, różnego rodzaju biznesy też są złe, ale jak nie spróbujesz, nie otworzysz się na to wszystko, nie zobaczysz, to się nie przekonasz, no.
To się nie przekonasz. Tak.
Bo nawet ludzie nie chcą zainwestować głupiego tysiąca złotych, a na przykład potrafią wydać, nie wiem, na głupiego totolotka czy coś za każdym razem, papierosy, tak, uzależnienia kolejna rzecz. A nie mają pieniędzy, zawsze mają kole- kolejne wymówki, tak, że nie, tu nie mam, bo to wakacje, tu nie, bo jakieś kolejne wydatki, tu coś się z samochodem stało, tak? A potem jest uzale... uzależ... O kurwa.
<laughs> <laughs> Uzależniające, uzależnienia. <laughs>
Yy, uzarz- ten, uza... No nie no kurwa, nie, nie mogę się wysłowić.
No i wyjebane. Czyli co? Ludzie mają po prostu wymówki. Głupie wymówki, które tak naprawdę powodują, że gniją w tej przeciętności, bo ktoś ma lepiej.
Bo ktoś ma lepiej, tak, ja mam zawsze najgorzej, to bo ten ma tak, ten miał lepszy start ze sobą, yy, bo to rodzice zafundują, tak.
Tak. <laughs> Dokładnie.
A właśnie ci, co nie ukończyli studiów albo nie mają planów na siebie, właśnie to, co my robimy, jest bardzo świetną, świetną alternatywą, bo pracujesz dla siebie, tak?
No.
Nie pracujesz dla kogoś, dla czyichś marzeń, tylko dla swoich. Dlatego to jest też takie fajne.
Czyli podsumowując, panowie, najpierw trzeba po prostu podjąć odpowiednią decyzję, odpowiedzialną za siebie decyzję, że chcemy zacząć w danym temacie zarabiać, tak? Później tak naprawdę przyczepić się tak, takiej osoby, która ma wiedzę nam, żeby przekazać i pytać się o wszystko, co trzeba zrobić krok po kroku, albo na przykład ma gotowy system, żeby nam dała, żeby nam po prostu dała coś od siebie, a nie, że tylko on nas wpisuje i zostawia, tak? I trzecie, zacząć działać, czyli po prostu wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje życie, za swoje finanse i tak naprawdę robić całą tę, tę otoczkę, czy marketing, czy po prostu dbać o, o nasz kapitał, żeby nie stracić. Najważniejsze, żeby spróbować, tak jak Matthew tutaj powiedział, bo bez tego nie uda nam się. Musimy po prostu ten pierwszy krok postawić. Chcecie coś dodać?
Też nie można się podpalać, jeśli chodzi na przykład wzrosną ci zarobki. Nie wiem, zarabiasz na początek cztery tysiące, tak? Funkcjonujesz jak do tej pory. Potem przykładowo zarabiasz osiem tysięcy. To też nie można zacząć wydawać tak jak przy kwocie, nie wiem, czterech tysięcy czy coś, tylko trochę reinwestować, a nie, że na przykład ubierasz się na początku, nie wiem, w głupim kropie czy coś, a nagle potem się przerzucić na Louis Vuitton czy Gucci, tak? Bo to jest marnacja pieniędzy.
Tak, bo siano nam...
Skończy ci się jakiś dochód pasywny i ty już nie będziesz się mógł odnaleźć przy kwocie na przykład czterech tysięcy, no bo do tej pory żyłeś po prostu troszeczkę lepiej, tak?
<laughs> Zarabiasz, inwestujesz dalej, zarabiasz, inwestujesz, zarabiasz, inwestujesz. I później, jak już zbudujesz sobie fajny dochód pasywny na poziomie pięciu do dziesięciu tysięcy, to wtedy zacznij siebie tak naprawdę wynagradzać, czyli idź sobie do dobrej restauracji, kup sobie lepszy gadżet, ciucha, e, samochód i tak dalej. Natomiast przede wszystkim zacznij, e, zacznij dobrze zarabiać, a nie, że zarabiasz już trochę i wydajesz na głupoty, konsumujesz jednym słowem. Okej, panowie, to jest już pięć minut, wystarczy. Mam nadzieję, że wyciągnęliście wnioski, tak, Matthew?
Tak, ja bym chciał jeszcze dodać, że e, żyjemy za tyle, a tyle, a tyle mamy, tak?
<laughs> A ta, tak, tak, i to jest właśnie podsumowanie tego materiału.